Siemanko, z tej strony Xtemi i zapraszam do kolejnego już odcinka z gry Knights and Merchants. Oj, dawno, dawno nie grałem, bo sobie nagrałem na odcinki na zapas i teraz nie pamiętam, gdzie to byliśmy. Pamiętam, że tak, 10. misja, bo dziewiątą zrobiłem, teraz 10. No to co, słuchamy.
Wojska despoty zagrażają jednemu z naszych grodów. Pospiesz mieszkańcom grodu na ratunek, zanim nie będzie za późno. Tylko forsownym marszem będziesz w stanie dotrzeć na czas. Według doniesień naszych zwiadowców musisz liczyć się ze znacznymi siłami wroga i dobrze rozłożyć własne siły. Tylko mądra taktyka przyniesie ci zwycięstwo. Chaotyczne szturmowanie przyniesie ci klęskę.
Aha. No to w takim razie to jest misja bitewna, w takim razie, tak myślę. Zobaczymy. No to co, rozpoczynamy. Zostawcie lajka, jeżeli wam się podoba seryjka. I subskrypcję, jeżeli jesteście nowi na kanale. No a my zaczynamy. Tak, to jest bitewna. I to jest bitewna.
Twoje budynki są atakowane.
Ojejciu.
Twoi podwładni zostali zaatakowani.
Tutaj szybko.
Do usług.
Tak.
Tak, panie.
I tutaj, halo.
Do usług.
Ci. Tu. Ci teraz jeszcze. Tu gdzieś.
Pewnością!
Tak?
Teraz jeszcze kuszników powiedzmy tu. Dobra, mamy to jakoś ustawione, chociaż nie wiem, czy mi się to uda zrobić. Bo tu trochę tego wojska jest. Tu jest konnica. Konnicą to tutaj. Konnicą sobie porozwalamy tych kuszników.
Słucham?
Zobaczymy, czy się uda to ugrać, czy nie. Mhm.
Tak jest. Robi się. Atakować!
Dobrze, kuszników mamy tu. Teraz tutaj tyk, halo, tutaj.
Tak jest!
Dobrze, tu mamy to. Tam się jakoś biją, zobaczymy. Tam przeżyją, czy nie.
Na rozkaz.
Dobra, tu mamy. Ojejciu, jejciu, jejciu, jejciu. Kusznicy. Atak. Tutaj trzeba.
Gotów. Tak, panie.
Dobra, tu mamy. Żeby najlepiej jakby kusznicy zaatakowali tych.
Tutaj tych, okej, dobra, jakoś nie niszczą. Ale tutaj mi wszystkich porozwalali. What the hell? Dlaczego aż tak? Co tu jest grane? Czemu mi to tak... O Boże. Czemu ja nie mogę zakończyć jeszcze raz? Halo. Zakończ grę. O, nie, zakończ grę. Powtórz misję. Szybko trzeba to zrobić.
Twoje budynki są atakowane.
Szybko tu. Albo tu. Jakoś nie wiem. Trzeba to zrobić tak na szybko, że masakra jakaś. Barbarzyńcami trzeba tam szybko jakoś wlecieć i tyle no. Tutaj teraz tu. Tyk. Niech idą. Łucznicy niech od razu staną tutaj. Nie tak, tylko tak. A konnicą no to pojedziemy jakoś szybko tutaj. Na tyk, tyk. Łuczników, bo ci w ogóle nic nie robią, więc tyk na samym końcu. A konnica niech po prostu idzie i rozwali tych na dole. No bo nic innego nie wymyślę.
Tak, panie. Żaden problem.
Idziemy tu.
Tak jest.
Tutaj tyk.
Naprzód! Drogę!
Mhm. Niech będzie tak. Ci coś tam strzelają, ale to tylko strzelają do tych, nie?
Naprzód! Atakować! Atak! Do usług. Drogę! Na wroga!
Dobrze. Ta konnica tutaj niech będzie. No tam niby strzelają, ale to bywa.
Ognia! Nie! Z przyjemnością! Nie! Atak!
Mhm. Dobra, tutaj. Tam się biją, okej. Tutaj tyk. Atakujecie. Ja się skupiam tu na grze, ale to widzicie jak to jest. Okej. Ci sobie tu poradzą jakoś. Tu do góry, do góry, do góry, do góry uciekajcie. A ci tu.
Słucham. Tak jest. Do ataku!
Mhm. Może się to udać. Zobaczymy. Mhm. Tylko że to się nie uda znowuż. Ponieważ mają pikinierów i to już się nie uda, mi się zdaje. Chociaż z drugiej strony, jakby to było tak, teraz tutaj, mieczników. Halo?
Zobaczymy. Może się to udać, chociaż nie jestem pewien. Raczej wątpię, ale... No właśnie. No tutaj niby jest coś tam, ale to... Tu jest jeszcze barbarzyńca, ale to barbarzyńca nic nie zrobi. Już sam. Nie, to już jest znowu przegrane. Mi się zdaje. Tak, to jest znowu jest przegrane. Widzicie. Ciężko to ugrać. Porażka. Powtórz misję.
Twoje budynki są atakowane.
No ja widzę właśnie.
Twoi podwładni zostali zaatakowani.
Oczywiście!
Dlaczego ja nie mam tego? Pikinierów muszą zaatakować barbarzyńcy, bo jeżeli pikinierzy nie zostaną rozwaleni, to w tym momencie jestem...
Twoi podwładni zostali zaatakowani.
No. Pikinierów muszą rozwalić barbarzyńcy, no bo inaczej się nie da.
Gotów.
Konnica tu.
Jasne. Słucham, wodzu.
A ci powiedzmy tu.
Dobrze.
Niech tak będzie.
Twoi poddani zostali zaatakowani.
No widzę, że... Czyli się tylko mądrze rozłóż swoje siły, wróg ma przewagę. No ale jak rozłożyć te siły, jak oni atakują wszystko? No to nie jest takie proste.
Gotów. Tak jest. Tak, wodzu.
No tu są jeszcze pikinierzy w ogóle, nie? Więc to jest kurde masakra.
Gotów. Rozkaz.
Mhm.
Na nich! Chętnie!
Nie wiem, jak to zrobić, szczerze mówiąc.
Panie, robi się!
Nie wiem, jak to zrobić.
Tak jest! Naprzód! Do ataku! Atak! Jazda!
Nie wiem, jak to zrobić, naprawdę. Mhm.
Tak, wodzu, tak jest.
Dobrze, teraz tutaj.
Atakować! Do usług.
Szarżą już. Już szarżą teraz. Mhm. Kusznicy tu. Strzały. I tutaj. Dobrze. Tutaj może to ugram teraz. No. Może to ugram jakoś. Jeszcze zobaczymy.
Do ataku!
Mhm. Może to jeszcze się da ugrać. Zobaczymy. Mhm. Czyli tutaj. Tutaj, tutaj, tutaj. Tutaj. Uciekać, uciekać, uciekać. I teraz.
Mhm. Może się to jeszcze udać. No zobaczymy, czy to się uda jeszcze, czy nie. Tu jeszcze są barbarzyńcy jacyś. Dlaczego oni tu nie atakują? Halo. Mhm. Tu jeszcze są jacyś barbarzyńcy, to pomogą. Okej, okej. Dobrze. Kusznicy. Tutaj, teraz tu. Okej. Mamy to jakoś. I tu, teraz ci tu. I ci tu. Dobra, ugrane chyba. Ugrane. Widzowie, ugrane chyba. Nie jestem pewien, ale chyba ugrane. Bo tego nie rozwalili. Więc tyle dobrze. No. Wow. Powiem wam tak. Ciężko, bo ciężko, ale ugrane. Może być. <laughs> Mogę dać kontynuuj, znaczy zwycięstwo oczywiście, więc to będzie krótki odcinek dzisiejszy. No bywa. Zostawcie łapkę, jeżeli wam się podoba. Subskrypcję, jeżeli jesteście nowi. No czasem takie misje zdarzają się, tak? Krótkie. A szczerze wam powiem, nie chcecie wiedzieć, o której godzinie to nagrywam. Lecę teraz spać, bo to jest bardzo późno. I tyle ode mnie. Trzymajcie się i hejo!